Nazywam się Michał Dzikowski. Znajomi ludzie w branży mówią na mnie Dziku. Pewnie ma to związek z tym, że nie tylko z moim nazwiskiem, ale z tym, że robię rzeczy, albo staram się robić w życiu rzeczy, które są delikatnie mówiąc nietypowe. Im bardziej nietypowe, tym lepiej. Gdzie jestem? Jestem w Tanzanii w tej chwili. To jest jakieś 7700 km od Polski, od Warszawy. Aczkolwiek nie mieszkam w Polsce już wiele lat, ale o tym później. I pracuję tutaj zawodowo jako fotograf komercyjny, tudzież fotograf, tudzież fotodziennikarz. No k***a, zobaczcie dookoła, co tu jest. Jak mogę nie kochać Afryki? Kolory, kształty, inna kultura, wszystko jest inne, inny kosmos, inny uniwers. Jak mogę nie kochać Afryki? Parę lat temu zauważyłem, że moim głównym atutem nie jest obsługa aparatu, nie jest znajomość przesłon, ISO i tak dalej, tylko moim głównym atutem jest humanizm. Kiswahili nini? Ndiazi. Ndiazi. Subiri, subiri. Kaka, angalia.
Przyszłość, jaki będzie content tutaj władowany? Co będziesz robił?
Z fotografią to jest tak, że to się nie ma tu jakichś takich, to nie jest matematyka ani fizyka, nie wiesz, co będzie, nie? Potrzebuję kanału ekspresji, potrzebuję pokazać to, co się nauczyłem w ciągu ostatnich 15 lat, potrzebuję się tym podzielić.